Ja przyjechałem na Kings of Leon, no bo lubię ten zespół.
Na Florence! Przyjechałam na Kings of Leon.
Na Florence and the Machine.
Chodzę tutaj, przeglądam te wszystkie stylizacje. Ludzie dzisiaj postawili jednak troszeczkę na atmosferę deszczową. No podejrzewam, że gdyby było cieplej, stylizacje były bardziej odważne. Aczkolwiek będę szukał, będę sprawdzał, o co chodzi, będę zaglądał pod te płaszczyki, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Przyjechaliśmy specjalnie w ogóle na Orange dla jednego zespołu, którym są Hertz.
Ja jestem wystylizowany na Adama Andersona, a kolega na Theo Hutchcraft.